Welcome to Shekinah Gideon. Shekinah glory, Shekinah glory.
I want you to understand that Jesus is king.
Chcę, abyś rozumiał, że Jezus jest królem.
Who is a king?
Kto jest królem? Jezus.
Who is a king?
Jezus.
We are the children of God, right?
Jesteśmy Bożymi dziećmi.
We have the divine nature of God in us.
Mamy Bożą naturę w nas.
We look like Christ.
Wyglądamy jak Chrystus.
Now look what the Bible says.
I zobacz, co mówi Biblia.
I uczynił nas królami i kapłanami dla Boga, swego Ojca. Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen.
Okay, look here.
Zobacz.
People of God,
Boży ludzie.
what he did, he made us king.
Co On zrobił? Uczynił nas królami.
<laughs> He made us king.
Uczynił nas królami.
He made us.
Uczynił nas królami.
We are kings.
Jesteśmy królami.
Where is, <laughs> uh, we are kings. We are kings.
Kto jest królem? My jesteśmy królami.
Jesus dying on the cross and rising again, he made us kings.
Jezus, umierając na krzyżu i zmartwychwstając, uczynił nas królami.
He made us queens.
Uczynił nas królowymi.
Not men, women.
Nie mężczyzn, kobiety.
We don't have queens here, men. Eh? No, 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 no.
Nie mamy tutaj mężczyzn queen.
And if we have one, we have to deliver him in Jesus' name.
A jeśli mamy tu jednego, musimy go uwalniać.
Jesus made us kings.
Jezus uczynił nas królami.
So we carry the kingdom of God in us.
Więc niesiemy Boże Królestwo w nas.
We are kings.
Jesteśmy królami.
We can speak like kings.
Możemy mówić jak król, królowie.
We, we do not say that Jesus is not the king.
Nie mówimy, że Jezus nie jest królem.
He is a chief king.
On jest głównym królem.
But we are all kings.
Ale jesteśmy wszyscy królami.
So now, in that position, we can speak like kings.
I w tym miejscu możemy mówić jak króle.
Ah, we can declare the kings.
Możemy deklarować jak króle.
We have authority.
Mamy autorytet,
King, kingdom authority that God has given to us through Jesus Christ.
królewski autorytet, który Bóg dał nam przez Jezusa Chrystusa.
So Jesus made us kings for his God, for his Father.
Więc Jezus uczynił nas królami dla swojego Ojca.
Do you understand?
Czy rozumiemy?
We became king not for ourselves, so we can operate under the mandate of God
Staliśmy się królami nie dla nas samych, abyśmy mogli działać pod, namasz- pod rozkazem Boga
and operate under the authority of God.
i działać pod autorytetem Boga.
I love that. You cannot put me down anymore.
Kocham to. Nie możesz mnie poniżać więcej.
I know the authority I have.
Wiem, znam autorytet, jaki mam.
And I know who called me.
I wiem, kto powołał mnie.
I know who sent me.
Wiem, kto wysłał mnie.
I know who is my God.
Wiem, kto jest moim Bogiem.
I believe in him.
Wierzę w Niego.
I trust in him.
Ufam Mu i nic może mnie oddzielić od tego posłannictwa.
And nothing can separate me from that commission. I love that.
Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory.